Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Grand Theft Auto Liberty City Stories. Na początku zapraszam was do włączenia napisów w prawym dolnym rogu. No, niestety jestem troszeczkę chory, musicie mi to wybaczyć. Chorym się nie nagrywa, no ale niestety muszę nagrywać, tak? Żeby jakiekolwiek filmy były. Okej, bierzemy się za misję u JD'ego.
Hey, Tony. I can't come out right now. I'm busy, you know?
Why? What's going on in there? And what the hell is that smell?
Look, Tony, we're catering to some real, specialists today. Their stuff is internet gold dust. What you should be concerning yourself with is that Leone Gaming House up in St. Mark's. The Sindacos are going nuts about it. I heard they're gonna blow the place off the map.
Okej. Co my mamy zrobić? Check out the casino. Okej. No to jedziemy w stronę tego kasyna. A gdzież te kasyno jest? Niedaleko. No to spoko. No to jedziemy w stronę kasyna. No już jesteśmy prawie na miejscu. Okej. Fajnie. Co tu się teraz stanie?
Tony? It's JD. Look, I just heard there's a bunch of Sindacco goons coming your way, and they're packing big time. Watch yourself.
Thanks, JD. Appreciate it.
Okej. Take out the Sindacco Saboteurs. Okej. Trzeba tutaj jakoś zniszczyć, zabić sabotażystów tego kasyna. Okej. Trzeba go jakoś tutaj zajebać, nie? Trzeba wziąć jakiś samochód.
You have two choices.
No dobrze, no to jedziemy. Czy jeśli oni dojdą na to miejsce, to za chwilę zostaną zabici? Tak, niestety. Wypierdalaj.
You're gonna learn what it means to fuck with Leone.
Sorry, musiałem.
Come on, tough guy.
No dobrze. Dobra. No, trzeba ich jakoś zatrzymać, nie? Wezmę sobie pistolet. Tak na wszelki wypadek. No niestety jeden gość został zabity. Szkoda.
By just sitting here, I'm gaining weight.
No to czekamy na nich, nie? Aha, jadą już. No dobra. Okej.
You wanna get shot, friend?
No nie wierzę. Dobra, jeden zabity. Ilu ich jeszcze będzie? Trzech czy czterech? Nie wiadomo. Okej, mamy Uzi. Świetnie. Trzeba uważać na zdrowie, bo inaczej będzie ciężko. Wezmę sobie Uzi. Okej, jesteśmy. Co za tą pauzę, ale raz tej misji nie wykonywałem, bo zdechłem. Nie wiem jakim cudem, ale cóż. Dobra, zabity, nice. Zajebiście. No i cutscenka. Trzeba zniszczyć samochód, tak? Mam rację? Jeśli tak, to zajebiście. No, trzeba uważać.
Man, Travis, man.
Bo to jest bomba, tak? No to czekamy na ten samochód. Dobra. No to napierdalamy w nich, nie? Fuck. Niedobrze.
Szybciej, szybciej. Uciekaj. Ale wolno to jedzie. Teraz uciekaj. Szybko, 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 szybko.
The fucking coco.
Dobrze, nice. Misja wykonana. 1000 dolców, świetnie. No to co, no to bierzemy się za następną misję. Skoro ta misja została zakończona pomyślnie. Okej, jesteśmy już na miejscu. Sprawdźmy, co u JD'ego. Blow up dolls.
So, Tony, the Sindacco's got this place, the Doll's House. It's a casino and bordello in one.
Classy, so you might lose at the tables, but you can bank on the ass.
<laughs> Yeah, well, the place is key to the setup over here. If you were to put it out of business, you know, blow it up or something. I'm telling you, we'll be golden with Salvatore.
Get a side table the hike and fit this with a bomb. Okej.
Come on! I just bought this!
No dobra. Trzeba wziąć inny samochód.
Hey, my wallet.
Tylko że trzeba go pomalować, nie? O właśnie. No i teraz trzeba podłożyć bombę, nie?
Oh, shit.
Watch for pickpockets, son.
No dobrze, widzimy się za chwilę. Okej, jesteśmy już na miejscu. Teraz trzeba wjechać do tego garażu. I oni tutaj podłożą bombę do tego samochodu. No i teraz trzeba uważać, nie? Zaparkować w The Doll's House. No właśnie, trzeba uważać. Trzeba z tym ostrożnie, no bo wiecie, no bo wybuchnie bomba i co będzie z tego? No.
What's a man supposed to do? Yeah.
To jedziemy w stronę The Dolls.
O, bliziutko jestem. Całkiem nieźle. Okej, jesteśmy już prawie na miejscu. Tutaj trzeba zaparkować, okej.
Who is that? I don't recognize him.
No, trzeba tutaj uciekać. Get back? Serio? Give me a break. Dlaczego? Chwileczkę. Trzeba tutaj... O Jezu. Naprawdę muszę tutaj zaparkować? Fuck's sake. Nie mogę zmienić broni, naprawdę.
Pretty boy.
O, widzimy się za chwilę, jak to wykonam w końcu. Bo to jest jakaś tragedia. Okej, może teraz to wykonamy. Sprawdźmy.
Who is that? I don't recognize him.
Dobra. Cofnij. Jedź tutaj. Teraz uciekaj. Uciekaj, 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 uciekaj. I bęk. No i cały budynek w płomieniach. Zajebiście. Ha. Dobrze wam tak, frajerzy. Okej, 1500 dolców. Całkiem niezła sumka. No dobrze. To tyle na dzisiaj niestety. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Do następnego odcinka, który będzie za tydzień, jak zwykle. Na razie i cześć.
Hey, pickpocket!
Jeśli spodobał ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara.